You got the devil in your eyes.
Cześć! Zastanawiasz się nad wyborem szkoły? Pozwól, że przedstawimy Ci naszą propozycję.
Zapraszamy!
If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Znajdujemy się na stolikach, w najlepszym miejscu w Curie, w którym można odpocząć, nauczyć się coś zjeść.
They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're
Tu jest szkolna biblioteka.
got the devil
Książki stąd są lepsze niż opowiadania z Wattpada.
went and took me.
Teraz pokażemy Wam, co skrywa parter.
Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine.
Na samym końcu długiego korytarza znajduje się sala gimnastyczna.
They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Co się stało?
Proszę Pani, głowa mnie boli.
No dobrze, chodź, sprawdzimy.
See us glow, 'cause we're golden.
Nie no, pokazuję dobrą. Ale ja mam matematykę. No dobrze, możesz zostać.
Jesteśmy na drugim piętrze, a ja zapraszam Was do kolejnej sali.
Witamy w Królestwie Biochemii.
Kto pyta, nie błądzi, a w naszej szkole dostaniecie odpowiedź na każde pytanie.
Nasza szkoła umożliwia nam podróże małe i duże.
Nadeszła pora na pracownię fizyczną. Tutaj zawsze jest wesoło. Bardzo dobrze, aniołku, piątka. Dobra, tu jest za głośno, idziemy dalej. Wow! I tym wybuchowym krokiem znaleźliśmy się w sali chemicznej.
Ej, co, masz jakiś cynk? No jasne, że mam.
Zobaczcie teraz naszą pracownię informatyczną.
Tu znajduje się ostatnie piętro.
Ale to pozostanie tajemnicą.
To już koniec naszego filmu. Dziękujemy, że zostaliście do końca i mamy nadzieję, że widzimy się we wrześniu.